A cóż tu się dzieje? Cóż to za wydarzenie, że na, że na moim dworze takie wielkie zgromadzenie. Witajcie, rozumiem, że przybyliście z darami do mnie, bo ja lubię takie, lubię takie wizyty, kiedy przychodzą w gości i dają mi, bo ja tak lubię złoto, brylanki, a długo wymówić.

Dalekiego wschodu trzech władców tamtych narodów szukało króla, i oto, prowadzeni przez gwiazdę, trafili do Pałacu Heroda. Cel swej podróży jemu oznajmili i lękiem go przepełnili, że nadchodzi Pan nad Panem. Mało tego jest już dany. Gdzie jest swój doradca? Królu Herodzie! Nie wiem, co się dzieje. Królu Herodzie! Tak? Królu Herodzie, ze wschodu mężczyzny przybywają. Jakieś nowiny nam ogłaszają. Mówią, że jakieś dzieci zostanie królem na całym świecie. Co za pomysły! Groźne i głupie! Po moim trupie! Po moim trupie! Nie pozwolę! Mówią, że synem jest zdany. Ty? Ojej, jak ja nie lubię kiedy psują mi plany, przecież mieliśmy dzisiaj bawić się, pląsać, miałem być tańcem pijany, a tu co? Drogi Herodzie, nie chcę się wtrącać, ale może by tak załatwić sprawy. Dobra, dobra. Niech tu trzeba dobrej Niech wejdą. Co ja mam im powiedzieć na przywitanie, bardzo mi nie miło, na przykład, no ale zobaczymy dyplomacja. Witajcie, witajcie. Ostrożnie panowie, witam was na moim dworze. Witaj królu. Przybyliśmy tu z daleka, by dać hołd władcy z wiek wieka. Gwiazda nas tu prowadziła. Wieszcie? W chmurach zagubiła. O, trudno, pró nie wiem o co chodzi. Widząc wieżę y, zamku tego, y, tu się spodziewamy znaleźć król. Pokaż Panie dziedzica swego niedawno narodzonego. Jakiego dziedzica? Nic o tym nie wiem. Jakie dziecko? Nie wiem. Mówcie więcej o tym dziecku. Kim jest ono? Drogi Herodzy, nie chcę się wtrącać. Może ja coś na to poradzę. Idąc tutaj, spotkają kapłanów zajętych modłami. Coś karasz więcej. Wracam z pismami. Co to za pisma? wyjaśnione. Są proroctwa wielkie. Proroctwa. No ciekawe. Posłuchajmy w takim razie, panowie. Wielki Zachariasz, prolog pański woła, aby usunąć ból i smutek z czoła. Bo już niedługo na Górnym Syjonie zasiedzie na Radawida tronie. Izaasz mówi, że Bóg takim cudem ogłosi przyjścia Zbawcy między ludem, iż narodzi się On na ten świat spalny oraz, że będzie Emanuelem zwany. Widzicie z tego drodzy przyjaciele, że wiadomości tych bardzo niewiele, a wszystkie, myle, mm, mylne, niejasne i ciemne, szukać Go po tych znakach byłoby taremne, to bajki, bajki. Ale tutaj zaś mamy, o przyszedł Mesjasza. Tak napisane w księdze Michała. Ty Betlejem, frata maluczkie... Betlejem? Jakaś dziura. Nie jesteś gorszy od innych miast ludzkich. Z ciebie wynijdzie wód całej ludzkości, a wyjście jego od początku, ode dni wieczności. Coś jeszcze? Tak, zaś według przepowiedni proroka Daniela, teraz ma się narodzić władca Izraela. No cóż, czyli się narodził? Widzicie, panowie, chyba koniec waszej wędrówki. Znaleźliście cel. Wiecie, gdzie macie się udać? Do Betlejem. Nie wiem po co. W każdym razie, gdy dojdziecie. Powiedzcie mi prędko, co to jest za dziecię, bym i ja także mógł pójść z pokłonym. Teraz już kończę. Krótka moja mowa, bo coś mnie rozbolała głowa. Jesteśmy zawiedzeni. Myśleliśmy, że za chwilę zobaczymy tego, którego tak pragniemy poznać, a tu trzeba iść do jakiegoś Betlejem. Ja też jestem zdziwiony. Betlejem to Zapadła dziura. Czyż takie dziecko może się urodzić w tak marnym miejscu? Król Herod powinien wiedzieć pierwszy od wszystkich o tak ważnej przepowiedni. Jakbyśmy nie przyszli, on by o niczym nie wiedział. Nie wszyscy poszukują prawdy, tak jak my. Ale jeżeli nie zbadamy tego i nie pójdziemy do tego Betlejem, to nie poznamy prawdy. To wszystko jest rzeczywiście podejrzane. Ale masz rację, Melchiorze. Musimy tam iść, żeby później nie żałować, że może byliśmy o krok od źródła, a zrezygnowaliśmy z ostatniego wysiłku, ulegając pokusie. Więc chodźmy, bo szkoda czasu na gadanie. Betlejem jest tam. O, patrzcie! I nasza gwiazda też tam. Przed chwilą była tu, a teraz jest tam! jesteśmy na właściwej drodze. Poszli. O. o, czuję w piersiach wielki ból. Co to za wieści? Straszcie się, boję. Ha. Narodził się nowy król. Konkurencja. Na nigdy na to nie pozwolę. Słyszałeś? Tak, panie. Sługowierny radź. Narodził się nowy król. Co ja mam teraz począć? Narodził się nowy król. Na twoim królestwie będzie. Na twoim tronie zasiędzie. Ja muszę go zgładzić. Przecież on mnie z tronu chce pozbawić. Muszę szybko znaleźć rozwiązanie. Najważniejsze zabić, ale jak jego kryjówkę odnaleźć? Wiem, panie. Ha. I skąd wiem, jak to sprawdzić, że chłopiec Bogiem nazywany, który chce nam zabrać to, co wszystko mamy, jest właśnie tym, którego szukamy. Chce nam zabrać, co wszystko posiadamy, ale i tak tego nie odgadnie. A Jezus i tak na Twoim tronie zasiędzie. A, w takim razie trzeba zabić wszystkie dzieci w kraju. Zaraz wydam rozkaz. Zaraz rozkaz wydam. To najlepsze rozwiązanie. Nie bój się, nie lękaj się. Jezus, narodzony, bogacz Twoich, nie chce. Nie chce Tego Tronu. On chce tylko zamieszkać w sercu każdego człowieka. Nie słuchaj Go, Panie. Tak, tak. Trzeba zabić, zabić wszystkie dzieci. Rozkaz już wydaje. Nie Ro... tego królu. Hej, żołnierze moi, przybądźcie tu do mnie na moje rozkazy. Wycofaj rozkazy. Okrutna to zbrodnia. Nie, nie. Wydaje rozkazy i wykonują rozkazy, prawda? Tak, właśnie. Jest sprawa, panowie. Nowy król się narodził. Muszę zrobić wszystko, żeby nie dorósł do wieku dorosłego. Macie to sprawić. Bierzcie żelazo, bierzcie miecze. Niech krew dzieciątek ciecze nie może się ostać żaden. Bo on chce tron mi zabrać. Ruszajcie zatem. Aha. Już jestem spokojny Już mogę bawić się Pławić Jak ja ci się za to Oj dobrze zrobiłeś Królu mój i panie No pewnie, że dobrze Odwaliłem tron Dobry pomysł to był Kroda są klejnoty Pałace Moją jego dusza ja jestem tym, kto pieku przypadni w gale. Opiekuję się nim. Moja jego dusza. A tak się bałem. A tu cóż, jak mi się ktoś nie podoba, leci jego głowa. Wybiła już twoja godzina, Herodzie. Przyszłam po ciebie. Już mi się nie wywiniesz. Kto tu mówi o śmierci? Coś mnie w darze drapie. Coś mnie w brzuchu wierci o hej, hej, hey. herodzie, królu. Chcesz umrzeć we śnie czy w bólu? Śmierć innym zadawałeś, dziś tam się doczekałeś. Zamachnę się swoją kosą, a diabli ciebie do piekła poniosą. Nie, proszę, daj mi trochę czasu. Nie bądź mazgajem, nie płacz, zobacz, diabły już czekają i wydły nadstawiają. Ty zdrajco! Zdrajco jeden! Ratunku, ja się boję! Trzęsie się broda starego Heroda? O, jaka szkoda! Aaaaa! jaka szkoda! Baruj mnie, proszę, przecież nie jestem jeszcze stary. Kostucho kochana, zmień swoje zamiary, oddam ci wszystko! Koronę, berło, tron i pooddal ode mnie zgon! Za łapówka dla śmierci? Nie do wiary! Za świecidełka mam zmienić zamiary? Ależ czy głupi? Od śmierci nikt się nie wykupi! Przychodzę nieproszona i niezapowiedziana! Tak samo po jaki jak i pana. Ha. Jak cię przekabacisz? Nie chcesz złota, nie chcesz tronu. Kosucho kochana. Daj mi, daj mi jeszcze chwilkę. Spójrz na moje oblicze. Nie widzisz. Ja płaczę. Na nic płaci rozpacz. Czasu nie mam wiele. Idziesz dziś na moje wesele! Da. Da. Oh. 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 Zaraz, my O, co do ciebie? to zły! To... O! mnie prowadzisz? Jak tu ciemno! Ciemno wszędzie! Głucho wszędzie! Co to będzie? Co to będzie? Będzie pokutował za swoje przewiny. Być czy da się po śmierci zło zmienić dobre czyny? Pamiętajcie, kochani, czas krótki jest Wam dany. Więc, więc zróbcie wszystko, by nie był zmarnowany. Niech przez wszystkie chwile Waszego żywota panuje w sercu miłość, szlachetność i cnota.

Granat. <laughs> Czego ze snu na kolana Cześć Romek! Nas by? Cześć! Co masz za znajomych na tym Facebooku? Skąd <grym grym> ty trzymasz chłopie? Coś strasznego